Wiem, że ostatnio świetnie się bawiłeś na urodzinach swojej wnuczki ukochanej.
Na Litwie. Tak, byliśmy na...
Powiedz trochę więcej o tym, jak tam było.
Super, bardzo fajnie. Trzecie urodzinki już.
Trzecie urodzinki. Co podarowałeś wnuczce?
12. Dużo zabawek, dużo fajnych ubranek, dużo, dużo sukieneczek, dużo bucików. No tak, takie potrzebne rzeczy. Ona rośnie jak na drożdżach, także to wszystko trzeba...
Jakieś firmowe, jakieś Versace, Gucci?
Fajne, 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 tak jak takie, które...
Fajne. Dziadek nie jest skąpy.
Tak jest. Takie, które dla niej, dla Laurki bardzo się spodobały. Sukieneczkę zmieniała no, dwa chyba albo trzy razy na urodzinach.
A jak wy się dogadujecie teraz z Eweliną i jej rodziną?
Super, bardzo fajnie. Wydaje mi się, że jest wszystko ok, na dobrej drodze. I Daniel był z nami, syn, i właśnie żona Danusia, i ja byłem. O dziwo, w mediach zaczęto się rozpisywać o moim jakimś tam, kurczę, moich problemach z małżeństwem, jakieś rozwody, jakieś coś tam, kurczę.
No właśnie, rzekomo, że masz kryzys z Danusią. Ale to nie jest prawda.
Absolutnie, absolutnie, a broń Boże. <laughs> To już zaczęto pisać o tym chyba przed
Przed Sylwestrem?
Sylwestrem, tak, akurat właśnie też pani, już nie pamiętam z jakiej gazety, przeprowadzała ze mną wywiad właśnie w Warszawie, jak byliśmy, robiliśmy chyba spot reklamowy. No i nie mam pojęcia.
Jak myślisz, skąd te plotki w ogóle się wzięły? Bo zawsze podobno w każdej plotce jest ziarno prawdy.
Nie mam pojęcia w ogóle, jakieś tam, kurde, że podobno kryzys, że to, że tamto, gdzieś Zenek zasłabł, karetka zabrała tutaj, no w ogóle jak się czyta, czy ktoś, ja z reguły staram się nie czytać, ale ktoś mi jak opowiada o takich bzdurach w ogóle, to ja nie wiem.
Ja też słyszałem, że podobno Danusia była zazdrosna, a to jest charakterna kobieta, była zazdrosna o piękną tancerkę, która się pojawiła w twoim teledysku.
Nie, absolutnie, absolutnie.
Czy nie jest tak, że ty wracasz z nagrań i Danusia czasem suszy głowę, że z kim tam dzisiaj pracowałeś?
Nie, nie, absolutnie, absolutnie. Nawet nikt w ogóle przez myśl nie przeszło, nawet takiego tematu w ogóle nie było, o jakichś rozwodach, jakichś problemach w małżeństwie, o jakichś moich chorobach i tak dalej. W ogóle nic z tych rzeczy, wszystko jest na dobrej drodze. Ja koncertuję od czasu do czasu w tej chwili, bo wiadomo, jaki mieliśmy czas, ale właśnie niedługo, bo za niecały miesiąc wyjeżdżamy do Stanów Zjednoczonych, a później już na dobre ruszamy od majówki. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, no i w listopadzie trasa koncertowa po Niemczech.